Marcin, jakby bardzo go lubię, no offense też dla niego, ale wydaje mi się, że jest trochę porozbijany, nie chce się bić, ewidentnie jest taki, no, wycofany po prostu, wiecie, jak to jest. Lekkie uderzenie i Marcin trochę pada, nie? Więc, ale nie chcę tutaj rozjuszyć też wielkiego cesarza, bo siedzi naprzeciwko nas, ale jest już też wiekowy, więc jakby, no wiadomo.
Mhm. Okej.
No i tak przed Tuszolem wyzwanie.
A ty szczerze kogo obstawiasz w tych dwóch walkach?
Nie no, jest różnica wagi, no 33 kilo ponad.
Bo waży więcej. Przy okazji, jak ze mną walczyłby na przykład Marcin, no to jest, trochę się zderza też z ciężkim knurem, nie?
Ja ważę 110 i mnie Tuszol kręci jak coś.
Więc jest inaczej. No to szacun dla Tuszola. Widać, że tutaj po twarzy jego pewność siebie jest
Pomarańcz.
Nie,
bestia. Ale po twojej twarzy, Jakubie, również widać, że bestią jesteś.
Spokojny chłopak jestem.
Jesteś spokojny.
Zobacz.
Piotr Bestia Piechowiak to jest.
Piotr Bestia Piechowiak, ale żyły są grubsze niż...
I jeszcze musiałbym ci rozedrzeć ten.
Tak. Ale żyły na rękach są grubsze niż u niejednego człowieka ręce, tak więc pozdrawiam serdecznie Jakuba.
Ej, ty zmieniłeś w ogóle ton głosu, ty gadasz teraz.
Dziękuję, Tuszol.
No, tutaj widać, że te ręce
on
Bo
są takie.
jak Strasburger.
muszę, stary, muszę, bo ja to jest...
Ale tak nie, ale nie pasuje to do ciebie.
Nie, bo ubieram maskę włodarza.
O, teraz gadasz fajnie.
No dobra, no patrz, ubieram maskę włodarza. Wiesz, o co chodzi?
Okej, okej.
Robię sobie dynamiczny stream i lubię sobie wchodzić w rolę. Na przykład jakbym ubrał...
Ale to nie jest konfa, musisz to, wiesz, to jest luz już.
Ale wiesz...
Ale Michał, bądź sobą.
Bądź sobą.
Bądź sobą.
Nie, bo to... Ale...
Serio.
Zapierdol linię, kurwa, weź drina se wlej do ryja, coś, zacznij robić gnój, kurwa.
Jak ja bym był sobą, to na streamie byłoby 100K.
Jedź, kurwa, do Amory na kurwy, bądź sobą. Bądź sobą, Michał, kurwa.
Dobry pomysł, zapodałeś. Może nie teraz, ale ogólnie jakbym był sobą, to byłoby bardzo dużo ludzi, ale ten stream bardzo by szybko się skończył.
A jesteś w związku?
Tak.
A, okej.
No więc fajny pomysł, ale nie teraz.
Ona wie?
O. Trzymajcie się, panowie. Dziękuję, Agata, również. Dzięki, Gumiś. Powiedziałeś mi dzisiaj, że nie jesteś już taką pizdą, jak byłeś kiedyś. Nie wie...
Nie, nie.
Sorki, ale nie jesteście sami w tym hotelu, prosiłabym nie przeklinać. To się nie
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No, zachowuj się.
O, akurat o panu mam na myśli.
O mnie?
Ale to ja głównie przeklinam.
Ale pan wcześniej tak mówiąc, że tam było słychać.
Ja nic nie powiedziałem.
Ja akurat strasznie przeklinam.
I proszę mnie nie nagrywać, nie macie uprawnień do
Przepraszamy.
Dobrze, przepraszamy, przepraszamy.
mojej osoby.
Bardzo przepraszamy.
No i gratuluję ci.
Tak, więc ja już wiem, że ta transmisja na żywo będzie musiała być usunięta, ale spokojnie. Idziemy dalej. Dzięki, Ginny.
Dzięki. Trzymaj się.
Dzięki, Tusi. Dzięki, Agata.
A co do tego, co mówił Gumiś, to serio nie jest. Serio, nie, serio poszedł do przodu ogólnie.
Ale dzięki, Kuba.
Mentalnie, życiowo i tak ten. To jest inny Gumiś.
Witam serdecznie. Pan Łysy. Witam serdecznie. Gumiś... Łysy Tom. Okej. Ale widać po tobie, że lepiej wyglądasz nawet. Nawet lepiej wyglądasz. Masz brodę, wąsy, jest git.
A ja? Mój wąs?
Jest kozak.
Dzięki.
Można zooma jeszcze tylko na Giniego wąsa? Taki klipik. Przystojna osoba.
Bardzo ci dziękuję.
Dzięki wielkie, Gini. Trzymajcie się. Pozdrawiam was, panowie, i powodzenia jutro na walce.
Cześć.